Pogoda trochę się milsza zrobiła, a my witamy Was w kolejnym odcinku i będziemy powoli robić drugi odcinek. Co, Robert?
Jest tyle rzeczy do oglądania, że można...
No, że ten jeden odcinek byłby bardzo długi, a my coraz lepsze stanowiska tutaj widzimy.
Co? Ty, bo do Samasza idziemy czy nie?
Idziemy też, wszędzie pójdziemy.
Tutaj do prawej chodź.
To gdzie tutaj?
Jo.
Co tu jest?
Zapraszam, książka ma rolniczy.
Dzień dobry. Co pani ma tutaj ciekawego?
Rolniczy przegląd techniczny do prenumeraty, nowoczesna uprawa albo hodowla, bydło świnie, w zależności od profilu gospodarstwa. Do tego książka, stare ciągniki polecam.
O, piękny.
Mamy dzisiaj w cenie promocyjnej bardzo dużo ciekawostek, zdjęć, wszystkie stare maszyny.
Ale superancki. Może któryś z widzów będzie zainteresowany.
Polecam, mamy dzisiaj. Zapraszamy.
Im dalej w las, tym więcej drzew. Coraz więcej tego wszystkiego tutaj. Ale wiesz co, Robert? Musimy zajść jeszcze do pewnego miejsca.
Rolex.
Rolex. Może i dobre te maszyny. Zobaczymy. A idziemy zobaczyć.
sto pięćdziesiąt pięć. Nie dajcie się zmylić tą sześćdziesiątką tam. Także brawo, fantastyczna sprawa, fantastyczny człowiek, no a efekt jest wręcz oszałamiający.
Nieźle.
No dobra, ale słuchajcie, jeżeli już mówimy o tych niesamowitych maszynach rolniczych, jeżeli mówimy o tych pojazdach, które no, potrafią, że tak powiem, wywołać gęsią skórkę na ręku tych wszystkich, którzy, którzy no, liczą konie pod maską, liczą, że tak powiem, cale na kołach i tak dalej, i tak dalej, to zapraszamy serdecznie do wspólnej zabawy, do konkursu takiego, no dość wyjątkowego, bo to będzie konkurs na rozpoznawanie wyjątkowych pojazdów.
Opony Kultora. No i standardowo wyciek z podnośnika. Ale ładnie. Tylko że o, napęd nie podłączony. Przystawki nie ma. No jest inaczej. Jest git. No. I dochodzimy do stanowiska Naglak. Idziemy zobaczyć słynną białą perłę. Mają rozmach. O. Catuszko, co? Piękny. To jest robota. Piękny. Ale pięknie. Dzięki uprzejmości właścicieli ciągnika mogłem sobie go obejrzeć z każdej strony. Piękna robota.
Fiat Ducato to jest. Aha. dwa i pół litra. Mieliśmy taki Fiat.
Ale zrobiliście kawał porządnej roboty.
Turbina od B M K.
Piękny.
Oryginalna, no.
Ale kabina, no, rozbudowana. Pięknie.
Nie mam kluczyka, Rafał dziś zabrał, bym ci włączył go.
Kurde, byśmy zrobili mały pokaz, co?
Będzie zaraz.
A Rafał gdzie jest?
U, tam, no, posila się pewnie.
Posila się. Powiedz, że przyszedł papudrak. Weź do niej zadzwoń, że przyszedł papudrak.
Coś tu nawci- nawciskali już, bo zegary. No ale to. To poczekaj.
A dzisiaj klakson jest?
Co?
Klakson?
Nie ma.
Aj, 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 aj.
Jeszcze nie zdążyliśmy założyć.
<laughs> Biegi, super biegi. Ale sprzęgło.
Podwieszane.
O. Ale beka. Ciekawe, czy się blokują. To ciekawe jest. Ale jest ogólnie piękne. Naprawdę trzeba mieć naprawdę dużo, dużo wyobraźni.
Mam.
Witam twórcę.
Siema.
Siemano. Co tam?
Cześć. Dobrze?
Dobrze?
Dobrze.
Właśnie podziwiam wasze dzieło. Piękna sprawa.
Tak mówisz?
No. Nie to co ja. Kurde, ja tam tego potrafię zepsuć.
<laughs> Gdzie coś ty fajnie porobiłeś, tak samo u Adriana.
<laughs> Nie.
Masz kluczyk, Rafał?
No. Mogło być, mogło być dużo lepiej, wiesz?
Zapłon, bo ten w ogóle coś tu ktoś...
Jeszcze ci powiem, powiem tak.
Wiesz, jakbyś miał warunki, pewnie też by było inaczej.
Robiłem, robiłem ile mogłem. Ja właśnie mówiłem tutaj twojemu bratu, ile mogłem.
Tak.
Ja miałem flexa <laughs> i migoma do, do dyspozycji, także wiesz.
Coś porozpinane jest ten. Będzie trzeba odkręcić.
A, już coś naklikali.
Tu pewnie, no, pewnie wsówki się powypinały.
Kurde, dlatego na targach, na targach najlepiej, żeby
Ze stacyjki?
Ze stacyjki albo...
ten.
No, coś gdzieś zdech.
Nie.
Ale tego.
Bo widzisz, w ogóle zegary nie łapią, nie?
No.
Wszystkie poszły do góry, nie?
No to też właśnie się zastanawiałem.
Coś będzie trzeba odkręcić ten. Tu na dole pokrywkę i zobaczyć.
Kurde, woda wam się gotuje.
<laughs>
Tak ma być.
Ale, ale piękne jest. Kurde, ile zdjęć dzisiaj zrobiliście?
O Jezus, dużo.
Jak ja, jak ja bym sprzedawał każde zdjęcie po pięćdziesiąt groszy, ja bym dzisiaj już na taką sześćdziesiątkę chyba zarobił.
Byś był milioner? Byś był milionerem.
<laughs> Ale beka. O, ja tu już powoli będę się zmykał z tego stanowiska. Chciałem być na chwilę, a wyszło jak zwykle, czyli chyba z godzinę czasu tu siedziałem. E, bardzo dużo widzów, bardzo dużo pozytywnej energii. Wymieniliśmy się doświadczeniami, kontaktami. I jak dobrze, jak będziecie się chcieli, to połączymy siły Papudroka i porządnych mechaników.
Będziemy składać Fendta.
O, czyli tam nie będzie lipy. Będziemy budować go. Aaaa! Nie, będzie dobrze. Także my idziemy, ja idę dalej, a wy rozkoszujcie się tymi widokami. Tutaj jeszcze chłopaki też coś nagrywają, też coś będzie.
Na razie.
Kolejne fajne stanowisko. A, koledzy.
Założę się, czy pani puszcza się ta podoba, czy pani sekret tym wyznać chce? Czy pani puszcza się ta podoba, to na pewno założę się. Ha, ha! Ale ładnie dziewczyny skaczecie, o? O tak!
O kurde, chłopie, cześć!
Siemano!
Ja pierdzielę! Chodź na wódę! Cześć, Kazik, jak to, chłopie?
O Jezu, witam. Siema!
Cześć, cześć!
O, jest i prezes!
Witamy pana Kazimierza.
Co tu robicie?
Uwaga, uwaga, Bednary będzie hałas!
No widzisz, co się dzieje na stoisku?
Bednary!
Ja, ale tu głośno u was wrzawo, ja pierdzielę, co tu się dzieje?
Bednary!
Jest pięknie.
Wielkie brawa dla moich tancerek! Agro Młotpol! Pięknie tańczyły!
Ale lokalny pręt, no kurczę, elegancko tutaj.
Zapraszam teraz na scenę pana Romana Wielkopolskiego, spółkę Młotpol, już teraz można powiedzieć spółkę Agro Młotpol.
Ale pięknie.
Zapraszam bardzo serdecznie, kilka słów jeszcze powiemy dla was.
Będzie można.
O, idzie, idzie mój przyjaciel.
Ale patrz.
Już biedra stare, biedra stare, ale chodzi jeszcze.
Stasiu zawiedziony, bo, bo
I jak się podoba?
Elegancko, zajebiście.
jak on wchodzi, to dziewczyny schodzą.
Ale co?
Ale endoprotezy do dzisiaj nie chce zrobić.
Maszyny też chyba konkretne, co?
Boi się tych lekarzy jak ognia.
Ale konkretne maszyny, widzisz?
Tadeuszowi pomóc młody, weź mu nogę, posadź go trochę.
Nie ma jak spółka Młotpol, nie?
Dokładnie, trzeba kupywać.
Pięknie.
Najstarszy uczestnik, szanowni państwo, programu Wielkie Brawa.
Ale zajebiście. Widzicie, bardzo dużo się dzieje w tym odcinku. Bardzo dużo maszyn, dużo wrażeń, dużo ludzi, dużo pozytywnej energii. Choć ja jestem trochę przeziębiony, ale daję radę. I jesteśmy na stanowisku firmy Korbanek, gdzie zaraz tutaj sobie pooglądamy różne ładowareczki. O, to jest chyba coś, coś większego niż to, co miałem. Ale to już chyba jakaś wersja wypasiona, bo już na Trelleborgu felgi, obciążniki. Filip, jeździłbyś tym?
Nie, tamtym, bo tamten ma kabinę, ten ma daszek.
Ahaha, ale ten jest fajny, co?
Nie, duży. No ile on ma koni?
Duży? Ten chyba sto trzydzieści ma.
Jo.
Dobry?
Ten, co ma do ciebie przyjechać.
Kazik.
Witamy, witamy.
Hahaha.
Kazik przyszedł.
Tak.
Co szuka? Kogo szukasz?
Kogo?
Swoich.
Swoich.
Arbuza.
Witam. Dzień dobry.
Witam, dzień dobry.
No, w końcu udało się dotrzeć.
No.
Trochę jest tego tutaj wszystkiego.
No weź zobacz, zobacz ile jest tego.
Jest, jest.
No.
Jak tam po testach?
Dobrze.
Tak?
No, elegancko.
Robotę zrobiły.
No, roboty zrobiły i pozytywnie zaskoczyły.
Poważnie obrobiliście całe pole te swoje, co mówiliście?
Wszystko, wszystko poorane, wszystko, wszystko, dosłownie wszystko.
Jo, no wszystko. Zasiane.
Zasiane nie, dwa hektary zostały do zasiania, bo nie było nasion.
No jo, ale jeszcze ziemniaki zebrane.
No ziemniaki sobie, no wszystko, nie?
No. A bo jeszcze z tym kombajnem nie wiem, czy będzie Bolko, nie?
Dosłownie
Filmik u nas czy był, czy nie?
ja jeszcze nie miałem, ja jeszcze dopiero mam do montażu dwa filmy i to wszystko dopiero będzie, nie?
Będzie.
To wszystko dopiero będzie, także się będzie działo. Pięknie.
A co mam być?
No masz być. A ty, Krzysiu?
No nie, nie, ja dziękuję.
Ja nie, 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 ja nie, nie, nie. No i widzicie, trochę nagraliśmy tutaj z chłopakami jakiś mały materiał na kanał Korbanek T V.
Dzień dobry, dzień dobry. I mnie to miało nie być?
I... Ale jest. A, bo ty nie byłeś na początku.
Mnie też miało nie być.
<laughs> Nie byłem.
Patrz, dopiero teraz jesteś.
Ja jestem teraz, byłem na początku.
No.
Ja chciałem tylko powiedzieć, że Kazik mocno zniszczył Arbosa, zarysował, ale udało się naprawić.
I dostanę po dupie.
Tak, nie będzie więcej maszyn na testy.
Oj, oj, oj będzie. <laughs> Nie będzie testów. Nie będzie więcej testów.
Teraz już tylko zakupy.
Teraz zakupy.
Nie, a tak całkiem poważnie, no to elegancko.
<laughs> Elegancko. I widzicie? O, szło mi to płazem. Aha. Nie, tak starałem się ogólnie oszczędzać się, ale z drugiej strony miały być testy w hardkorowych warunkach.
Hardkorowe. Sam zadzwoniłeś, że potrzebujesz ciągnik na hardkorowe testy.
Hardcore. No, wy się zgodziliście i co? Nie ma problemu.
No siedem lat gwarancji, to my się nie boimy.
No, ale widzicie, ciągnik wygląda jak nowy. To jest ta właśnie ta maszyna. Ta maszyna, o tutaj, ta, ta, ta. I wygląda jak nówka, dalej.
Po kilku dniach już jest na targach, nie? Że można prezentować.
No, to dosłownie jest ile było? pięć dni?
No, pięć dni.
Piciu przyjechał, trochę musiał poczekać, bo wyjechał za pierwszym razem.
Wyjechał? Udało się wyjechać?
No, ale go pokierowałem.
No, tak miało być, ale komentarze były, nie wiem czy widziałem.
A nie to jak staliśmy tak te dwa. <laughs> Widziałem. No.
Stoją i nic nie gadają.
A to wszystko przez Krzysia było.
Tak.
Tak, przeze mnie, przyznaję się.
No.
Biorę wszystko na klatę.
Haha. No, także widzicie, jest tych trochę maszynek, jest trochę tych fajnych ciekawości. Jest w czym wybierać. I będziemy powoli uciekać dalej. Także
Do następnego.
do usłyszenia.
Całuję w rączkę.
Dobra.